Kostce też. Dobra. I będziecie losować po kolei, tak?
Będą nagrody?
Pierwszy, taka nagroda. Losuj.
Za górami, za lasami, za dolinami.
Dobra. Aneta Sroka.
Jaka sroka? Stroka?
Takie nazwisko. Jest Aneta Sroka?
Która? Aneta, jak nie, nagroda jest moja.
Nie ma. Dobra. Losuj dalej.
Otworzyłem sobie sklepek. <laughs> Pierwsza rzecz do sklepiku. Dobra.
Losuj dalej.
Druga nagroda będzie...
Mikołaj Wojczak. Ty?
Mikołaj.
Żeby nie było, nie?
Mikołaj, ty losowałeś? To chodź.
Daj mu nagrodę.
Poczekaj. Nie, to nie ma babola. A masz, dobra, masz, ode mnie. <laughs>
Nie, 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 nie. Daj mu to, co trzymałeś w ręku.
No to ma dwie nagrody.
Trzymaj. Daj teraz mamie.
Dobra, dobra, będę rozumiał.
Czy tacie? Okej.
No i teraz.
Losuj dalej.
To nie, bo to mi się...
O mój Boże.
O mój Boże, chodź po nagrodę. No to mówiło, że... Co to jest? Ja ci przetłumaczę. Ani wiesz co, ani.
<clears throat> Małgorzata na pewno.
Jest tu taka mała... Poczekaj.
Musiał?
Jest tu Małgorzata, która żarła... Tu jest suma frytki, sabowe, 4 piwa, wódka. O nie,
I setkę na wynos? Małgorzata musiał, niech się przyzna.
no, ale idzie krokiem dobry, nie?
Jest? Jest! Jest!
Dobra.
<clears throat> Ile?
Patrz normalnie, patrz.
Żartujesz.
A z jednym?
Tak?
Ale byk.
<laughs>
No to masz dzidę na niego. Nie.
Bliźniaków jeszcze mają.
Co?
Bliźniaków.
Ja też chciałem bliźniaka, jak to się to? To jest specjalo?
Dwie skarpety pewnie miał założone.
A ty nie wiesz, jak to się stało? Nie, no, masz dzidę, proszę bardzo.
Pewnie miał dwie skarpety założone.
Dwie? A ostatnio było zimno, ja miałem też buty.
Dobra.
Co z tego będzie?
Orzechowski Leszek. Jest taki?
Nie jest! Mam następny do swojego sklepika. Gdzie jest ta pierwsza?
Nie ma. Pan Orzechowski? Nie ma. Losuj dalej.
No dobra, to dzidę do sklepika. Sprzedamy Markowi.
<clears throat> Justyna Dykas.
Dukas. Która jest Justyna Dukas? A słuchaj, nie.
To ty? No to chodź.
Justynka, chodź tu, pokaż się nam.
Justyna.
Bo to jest takie, wiesz, połowa polskiego, połowa francuskiego. Dukas.
Dykas, je ne Nazwisko po mężu?
Nie wiedziałem o tym. Cześć. Chcesz idę?
Cześć.
Nie, dostaniesz kapelusz. Jesteś mały, masz małą głowę, żeby się... Tak, żeby się nie przeziębił mały. Tak, proszę bardzo.
Bardzo proszę. Dobra, kto losował? Teraz ty, nie?
Ten weź, bo to jest znajomy, ten weź. Ten, no, ten nie chciałem, no. Co to jest?
Jesse. Nie. <laughs> Nawet numer telefonu jest napisany.
O, poczekaj, poczekaj. To przypadkowo się dostało, to było dla mnie, to wpadło. Co to? Dom starszych.
Hania, Hanna Sternicka.
Ano, Hanna Sternicka. Hanna Sternicka. Numer telefonu 660. Sama jest.
N-A ci zostało.
No, na.
Sternicka Hanna jest? Nie ma.
Hanna, Hanna. Poczekaj ten numer, podzwonimy, zobaczymy, nie?
Nie chciałbyś ją widzieć.
Nie, tak wiesz, to ja tu jestem sam, nie? <laughs>
Dobra.
A teraz to.
Michał
Ja tam pozwoniłem teraz.
Wojciak?
Proszę.
Wojciak? Michał?
Poczekaj.
O, jest!
A, jest? Który?
Jest!
O Jezu, co mu mam dać?
Ja myślałem, że jakiś chłopak taki mały wyjdzie, no bo Michał, nie?
Nie. Kapelusz. Dla kowboja. Kapelusz. Teraz, wszyscy tak robią specjalnie? Wieczorem pójdę do tego, ani sobie nie wytrzepią.
Trening.
Dobra.
Chłopie, żebyś wiedział, że te ręce są cenne. Dobra.
Mamy tu łuk.
Co mamy? Łuk. Łuk.
Nie wiem.
Łuk. Łuk do Artura Zielińskiego.
A strzała do niego.
Jest Artur?
Z tym zabiję nawet mamuta.
Nie ma Artura.
To jakby widział Robin Hood, tak zwieje z tego lasu zaraz.
Artur, nie ma Artura. Losy dalej.
Hej, ale sprzątaj to też jako ty...
Posprzątasz.
Murzyn.
Częstochowa. Nie, przepraszam.
Cała Częstochowa wygra dzidę.
Częstochowski Przemysław. Częstochowski Przemysław. Jest?
Gdzie? Gdzie jest? Kto ma odebrać nagrodę?
Ja?
Ty? Ty? No, a chcesz łuk czy dzidę?
Ty?
Najlepiej obydwoje, ja wiem, ale ty tylko to czy to? To?
To?
No to masz bez strzały. To. A strzała gdzie?
Dobra, ale oddaj, tacie.
A strzała gdzie?
Ja myślałem, że brat.
A strzała gdzie?
A chodź tutaj! Będziesz losować dalej.
No ty musisz jeszcze losować mnie.
No.
Tu jestem. Poczekaj, to zamieszam. Poczekaj, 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 poczekaj. Trochę musimy zrobić porządek, a długo nie ten.
Tak i tak już trzyma.
Nie, nie, tam było napisane, bo to jest kumpel, nie? A?
Klaudia Mochnik.
Szyfer.
To ty.
Na, masz chochlę na mieszanie.
Patrz, jak zbierają, za chwilę będą mieli sklepik, nie? Taki mały namiot, nie? A na rynku graty! Widzisz? Widzisz? On to robi. On to robi. On to robi.
Dobra, mamy następną. Co tam masz dalej?
Co? Teraz? No w gaciach trochę, ale dobra, mam. Tak, kto jest? Mickey Mouse? Nie. Mouse, Mouse, Mari.
Maria.
Maria. Daj ten paluch brzydki bokiem.
Monar.
Mario.
Maria, jest jakaś Maria?
Mario. Mario,
Monarek? No.
Mona.
Ale niech pani sama zobaczy, co pani napisała tutaj.
Co miałaś z języka polskiego? Gdzie jest, a przepraszam, gdzie jest mama?
A mama. A miała objada się?
No, pcha się, a nawet nie potrafi pisać. Kto to gdy widział? No, patrz na ten szaszłyk, o jak się zgubił w niej.
Niech pani patyk czasami nie stanie w gardle.
Dobra, o, ja widziałem to, mam tu to.
Ty, 4 dolce.
O Jezus Maria, zobaczy to szef, że tak daje mi pieniądze. A co?
Może pani zabrać córkę.
A co? Nie marudź, tu nie chciaka wycieczka.
Ale i dobra, jak ona chętnie chce iść.
No, chcesz iść, że? No, o, bardzo dobrze.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Jeśli chce, niech idzie. Ja na siłę nie będę trzymać.
No mamo! Nie, nie, chodź tu do nas, zostaw.
Dobra.
Ja cię porzucę za 12 lat, nie bój się. Będzie to w sądzie.
Dobra, zrobimy tak.
Masz nagrodę? A zwiewaj. O, a do widzenia, do więzienia, o, do widzenia. Już, <laughs> dzięki.
Dobra.
Dobra.
Aha.
Co? Mama.
Jak masz na imię?
Co?
Nadia, jakie śliczne imię.
Nadia?
Ja z Gruzji.
Jak moja mamusia. A wiesz, że to rosjańskie imię?
<clears throat> Renata na pewno.
Poczekaj, poczekaj, bo ja jest...
Ale na R.
Renata Rimaszk.
Rymar.
Ty jesteś Renata?
Będziesz losować? Okej, yeah, wow.
Nie! No! Dobra, jest to... Aha, nie, ta jest moja, ta jest ładna. <laughs> Dzień dobry. Niech pani sobie wybierze. Tego by nie proponował, to jest stare, to jest przeszłe trochę, wiesz co, to jest nowej sezony, nie? Co to? Nie marudź, tu mam. Masz syna?
Kubek by chciał.
No to masz na syna. No. Masz męża? No, dałbym ci podkowę na nogi jeszcze, ale jak nie masz męża, to nie masz. No to o, gratulacja. Super, no. Co to jest?
No ta Renata to była.
No to wiesz już Renatę, to już
Losuj. Przeczytasz?
jasne, że przeczyta, patrz.
O, Anna Konwińska.
Krzyżek, kółko, kółko. Konwińska?
Konwińska, Anna.
To mi coś mówi, Konwińska, Konwińska. A, to jest ten facet, to ma sklep z tymi konwiami.
Z czym?
No konwę sprzedaje.
Koń. A wiesz, co jedzą konie?
Nie.
Konserwę.
A wiesz, jak sobie koń przybije kopyto, wiesz gdzie idzie?
Nie.
Do konwulizatora.
Ale chcesz mi powiedzieć, że teraz przyjdzie żarcie po konia, jak jest napisana konwicięska?
No to ja wiem.
Wiesz, jak robi koń w Rosji?
Wiem.
I gaga.
No.
Понимаешь,
Jest ta Ania? Nie ma.
Jest? Wyrzuć.
Dobra, przechodzimy dalej.
Tak.
Katarzyna
Kozionek?
Hildebrańska.
Jaka? Hildebranda? Szwabun dajemy?
Katarzyna Hildebrańska. Jest? Nie ma?
Gdzie?
Jest? Jest.
Pani Katarzyna.
To pani jest Kasia?
Kasia? Kasia, Kasia.
Kasia.
Poczekaj, ja się idę przywitać. Dzień dobry, Kasia.
Ja wyczytałem ją, nie?
Ty czytaj, ja wybieraj, ja się witam. Dzień dobry, niech pani idzie sobie wybrać. No. Zajmuj się swoją pracą. Pani sama? A z dziećmi, dzieciaki to nie jest choroba. <laughs> Niech pani wybierze sobie. Aha, to mało wybieram, to miałem wiedzieć.
A mama jej pokazała, co ma wziąć.
O, no, dawaj, to nie, to jest droższe, to!
Bierz to, bierz to, to jest najdroższe.
Nie ty, tylko jeden. Ja chcę to! O, jest takie kieszenie za chwilę. O, gratulacje.
Na męża?
Ma męża. Ma męża?
Ma?
Ma męża? Powie, nie powie.
Wiesz, co powiedziała? Niestety.
Nie powie, tak, gratulacja. Nie, to ty nie wiesz, kochany.
Nie, ja tak nie powiedziałem, papa. Bo jeszcze tu przyjdzie na scenę.
To proszę bardzo. Dobra.
Inna?
Co?
Kobylarz?
Co to?
Inna? Jest takie imię? Kobylarz?
Ojej, idzie, idzie, idzie.
Naprawdę pani ma na imię Inna?
A to drugi je co? Koby. Aha, ja rozumiem coś innego, przepraszam.
Kobylarz? Pani jest Inna, nie?
Nie, ona jest normalna, tylko ty czytasz, że jest inna. Ona, jako widzisz, to jest normalna. Nogi dwie, nie, cztery to...
Ty!
Co?
Ukrainka! No to se pogawali. <laughs>
A gdzie?
Obok Kijowa.
Kijowa?
A.
No aż to tu.
No to poczekajcie chwilę, sobie pogadamy.
Nie, dobra, dobra. Idź, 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 ja się wyłączam z mikrofonem.
Dobra. I teraz mamy następny. Przybył Kazimierz. Jest, przybył Kazimierz. Witam. Do Jessiego proszę sobie wybrać nagrodę. Losuj.
Barbara.
Czy pani obchodzi barbórki? A pani ma taki kapel, że ci górnicy?
Gratuluję.
Nie.
Nie Barbórki, Barbora.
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 Dobra.
Tak, proszę bardzo, wejściówka.
Nowik Julia. Mam dwa imiona. Marta Magda.
Magdalena. Marta, Magda, Magdalena. Patrz, ej, czarnula.
Pani ma nazwisko Magda?
Czarnula, <laughs> ładna.
Naprawdę?
Ma.
Dlaczego tutaj są nazwiska po imieniu?
Losuj, losuj. <laughs> Ja się wyłączam. Które?
Dobra, losuj.
Tak, proszę pani.
Pani tu ma męża? Tak.
Bogusława Drzewucka.
Zawsze o mi mówi, że mam tak gadać, nie do tego. A to co to?
Bogusława? Jest Bogusława?
Która jest? Pani
Pani Bogusia.
Bogusia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proponuję wybrać sobie wejściówkę. Pani powie nie, to zobaczy.
Ale tylko są teraz wyjściówki.
Tylko wejściówki teraz poprosimy. A to też jest, mam jest wejściówki. <laughs> Może być, jest to, ale puste.
Czy to jest... Dobra, nic już nie pytam się.
Proszę bardzo. Specjalna nagroda dla ostatniego będzie na samym końcu.
Niedługo zima, to wiesz, ta pani specjalnie wybrała na to, żeby...